Także będzie cieszył się ze wspaniałego dzisiaj zwycięstwa zawodników Unii Tarnów, którzy za trzy punkty meczowe wygrywają to spotkanie.
Trwają zawody, zawody z udziałem tylko zawodników Unii Leszno w Lesznie. Jest już dwadzieścia do zera. Niki Pedersen, który był na tym meczu, podobno wyjechał już ze stadionu, także on już na pewno nie przekroczy limitu <laughs> dwóch minut.
Bardzo dziwna sytuacja.
Ale ktoś tam, ale ktoś tam regulaminowo jest jeszcze taka szansa, że za niego ktoś tam będzie, juniorzy będą wstawiani, prawda? No i jak jest dwadzieścia do zera, to można dowolną, dowolną liczbę rezerw taktycznych <laughs> prowadzić.
Może tak, taktyczną, zwykłą. Tak, tylko problem jest, że nikt z Rzeszowa nie wyjeżdża. Ten tor na pewno musiał być chyba bardzo trudny, skoro tak się dzieje.
Skoro tak zdecydowana reakcja, skoro tak zdecydowany protest ekipy rzeszowskiej. Cieszymy się, że mamy tutaj grupę wiernych kibiców, że w Tarnowie wszystko jest normalnie, że trochę popadało, że ten tor został tutaj przez, pod dowództwem Marka Cieślaka ocalony, dobrze przygotowany, że wkroczył tutaj Marek Kępa, że współpracowali z komisarzem, że to wszystko tutaj normalnie się odbywa, że jest zdrowa, sportowa rywalizacja i że w tej rywalizacji zdecydowanie dzisiaj górą miejscowi.
Bardzo dobrze.
Oni przed piętnastym wyścigiem mają już pięćdziesiąt pięć punktów, co wystarcza do zainkasowania bonusa, co już się stało. Wyścig li tylko o honor dla Stelmet Falubazu Zielona Góra. W gonitwie piętnastej w kasku czerwonym Maciej Janowski, w żółtym Piotr Protasiewicz, w niebieskim Janusz Kołodziej i w białym kasku spod płotu wystartuje Jarosław Hampel, a uczynią to już za trzynaście, dwanaście, jedenaście wcześniej. Poszli, Hampel wydaje się szybki na dojeździe, ale on ma daleko do krawężnika. Po tym krawężniku świetnie wypuszcza się na czoło stawki Maciej Janowski. Jest tam również Piotr Protasiewicz. Hampel jedzie trzeci. No a zanosi się na to, że tutaj punkty może stracić Janusz Kołodziej. Teraz parą na prostej, obok siebie, ramię w ramię. W żółtym przypominamy Piotr Protasiewicz, trójka na jego plecach i w białym Jarosław Hampel, on z kolei nosi numer piąty i w tym wyścigu na razie Janusz Kołodziej nie jest się w stanie, przynajmniej na jego półmetku, zbliżyć się jakoś w sposób zagrażający odebraniem jednego punktu Jarosławowi Hampelowi. Ściga jeszcze Kołodziej, siedzi tak dosyć sztywno na prostych, na motocyklu, stara się go Tę maszynę w jakiś niekonwencjonalny sposób jeszcze dociążyć. Teraz był już blisko Hampela na wejściu. Próbują się tutaj, kto kogo przechytrzy. Próbuje Hampel oszukiwać, czy jednak wobec jakiejś piorunującej akcji Janusza Kołodzieja będzie bezbra- bezradny. Nie, dojechał ten wyścig w stosunku trzy do trzech. Zatem pierwszy Maciej Janowski, drugi Piotr Protasiewicz, trzeci Jarosław Hampel. Kołodziej na koniec swoich zmagań niestety zero. Szkoda, bo wcześniej miał dobry dorobek, dobry występ. Wcześniej było jedenaście punktów na jego koncie. pięćdziesiąt osiem trzydzieści dwa. Tak kończą się dzisiejsze zawody Unia Tarnów, Stelmet Falubaz Zielona Góra. Udało się dowieść bonus wrocławianom bez Taja Woffindena dzisiaj w Częstochowie. Natomiast nie udało się to ekipie teoretycznie bardziej wyrównanej, chociaż też bez jednego z liderów, Andreasa Jonssona. Tylko trzydzieści dwa oczka zdobyte dzisiaj na Mościcach.
Myślę, że z drużyny Zielonej Góry to można, może być zadowolony Piotr Protasiewicz ze zdobyczy punktowej, a to jest za mało by, na obronienie bonusa.
Wszystko się zgadza. Zobaczymy jeszcze, Janusz, proszę cię tutaj o analizę powtórek do tego ostatniego wyścigu. Ta pogoń Jarosława Hampel, Janusza Kołodzieja za Jarosławem Hampelem chyba najbardziej będzie interesująca.
No bardzo dobry tu start Macieja Janowskiego, ale Jarek Hampel wiedział też, gdzie jechać i także Janusz Kołodziej nie mógł przeprowadzić takiego ataku, który by mógł wjechać pełną prędkością. Jarek z wyjścia zawsze patrzył, z której strony Janusz jest, także Januszowi było bardzo trudno, chociaż Janusza motocykl naprawdę dzisiaj był szybki, no ale przy przegranym starcie na tak twardym torze trudno się wyprzedza tak doświadczonych zawodników, jak jest Jarek Hampel.